Witam was w kolejnym odcinku na moim kanale ze serii Polska Wieś. W tym odcinku będziemy zbierać belki z polu numer 4. A, poczekajcie widzowie, ja sobie tylko tutaj joystick podepnę, bo odpinałem. Tylko teraz tak, który to był kabel? Czekajcie. Nie, kamera mi się tam... Tutaj. O, znalazłem. Działa? O, działa, dobra. O, i mi telefon spadł. Dobra. No, te krzesło mi się odsuwa ciągle. <clears throat> A ja już tutaj wyjeżdżam. Jadę, a wy w tym czasie możecie zostawić suba, lajka, jakiś komentarz. Co tak ładowarka tak zwolniła? No już te belki to i postawię tak jak są. O, tak o postawiłem.
O. Dobra, może to belka nie spadnie tam. No, że to tak się wbiło, jak nie wiem. Dobra, mam farta. I żem przyczepę podniósł, kapeć już jest. W oponie. <clears throat> Dobra, postawimy ją. No ja nie mogę, no i... Dobra, już tak to zapakuję, to tak po samym przypnę. Dobra, tutaj filmik, to ile to idzie? Z 5 minut, kurde. Też nie wiem, czy to był sens na to nagrywać. Ja już tam nagrałem, tam będzie chociaż. Tydzień nie nagrywałem, to chociaż dzisiaj nagram 4. Wczoraj mogłem coś jeszcze nagrać, ale tak mi się nie chciało za bardzo. Dobra, wrócę na gospo, pożegnam się z wami, rzucę to siano krowom i prześlę filmy, ale to tak po kolei, bo czasem jest i tak, że prześlę 4 naraz i prześle mi się na przykład ten, co drugi raz nagrywałem, później ten, co trzeci, a później nie, na przykład pierwszy, a później ten, co teraz. No sorry za telefon, sorry za telefon. Sorry za telefon.
Kurde, spadło mi coś. <laughs> Jeżdżę jak pijany. Dobra. O. No to co, no to... No co to było? A to... No co, no to żegnam się z wami widzowie i do następnego filmu. Na razie. Ja nie mogę.